Wiele osób myśli, że najrzadszym mobem w grze jest niebieski aksolotl, jak mój przyjaciel Pixel.
Ej, Piczku, patrz co mam, patrz co mam, najrzadszy mob w grze, ty takiego nie masz, to nie masz takiego, co?
Mogę go na chwilę po...
Nie dam ci go!
Ale tak naprawdę jest to wiele więcej najrzadszych mobów, a o większości z nich prawie nikt nie wie. A ja zdobędę je wszystkie po to, bo nie mogę pozwolić, żeby mój przyjaciel Pixel miał rzadsze moby ode mnie. Więc zacznę od Chicken Jockey, który jest villagerem z całą zenchantowaną diamentową zbroją, trzymający zenchantowany żelazny miecz w jego lewej ręce. To jest okropne. Szansa na znalezienie tego moba to... Nawet nie wiem, jak to przeczytać. Więc muszę naprawdę się postarać, a mój plan jest taki. Tworzę ekspiarkę, na której będą respić się zombie z małą szansą na pojawienie się Chicken Jockey. Wtedy podaję mu przedmioty i wszystko powinno działać. Co nie? Czemu on nie chce tego podnieść? To chyba nie będzie takie proste. Także stworzyłem listę od najprostszych, najrzadszych mobów jak Endermite do tych ekstremalnie ciężkich, o których kompletnie nikt nie wie. Zaczynając od Endermite'a, który tworzy się podczas teleportowania się perłą i mam na to tylko 0,5% szansy. Także przeleciałem się na farmę Endermanów i zebrałem trochę pereł. Gdzie jest moja farma Endermanów? Dobra, w ostatnim filmie podmieniłem End i już jej nie ma. Zmiana planów. Lecę do Netheru na Endermanowy biom i zabijam jak najwięcej Endermanów tylko możliwe. Chyba tyle pereł starczy. Teraz tylko ustawię się w miejscu na naszego Endermite'a. Muszę go najpierw zbudować, więc zebrałem bloki i trochę barwników i po godzinie gry udało mi się stworzyć coś takiego. Chodzi o te takie oceny. YouTuberzy tego kiedyś używali. Teraz ustawię się w pierwszym polu i spróbuję zespawnować Endermite'a. No, jest. I tak udało mi się zdobyć jeden z 24 najrzadszych mobów w Minecrafcie. I żeby nie zapomnieć, muszę dać mu name tag, żeby nie zniknął. Pewnie zapytasz, jak je nazwę, a wszystkie moby nazwę nikami losowych widzów, którzy napiszą komentarz. Więc napisz w komentarzu, którego moba nickiem chcesz być, a na razie nazwę cię... Bo taki dźwięk wydajesz. A następnym mobem będzie zielona żaba, którą można znaleźć tylko na biomie zimowym. No dobra, ale jak znaleźć żabę na biomie zimowym? Dobre pytanie. Muszę polecieć na bagna, żeby znaleźć żabę. Teraz potrzebuję jej jajka, te drogie kulki, których nigdy nie rozumiałem. Teraz tylko chwilę odczekać i gdy małe żabki już się pojawiły. To są kijanki akurat. Pora wziąć jedną i zostawić ją na zimowym biomie. Was tutaj muszę zostawić. Tutaj po czasie nasza kijanka powinna wyrosnąć na zieloną żabę. Jest! Więc drugi z 10 najmniej rzadkich mobów w grze już gotowy. Ciebie nazwę... Co ty zrobiłeś? Ciebie nazwę Blab. A kolejnym mobem, w zasadzie jego jajkiem, będzie sniffer, na którego jest około 6,7% szans. Tak, wiem, o czym myślisz. I muszę je znaleźć w podejrzanym piasku. Więc zacząłem od szukania podejrzanego piasku, co już było dla mnie ogromnym problemem. Do teraz nie mam pojęcia, jak to zdobyć, po prostu leciałem z tego poradnika. A dodatkowo muszę teraz kopać to z 7% szansy na jajko. To jest tragiczne. I to dlatego przed tym wyzwaniem wszyscy twierdzili, że to niemożliwe. Podobnie jak każde inne wyzwanie i to doczekało się setek innych youtuberów, którzy nagrywali filmy rzekomo próbując to zdobyć. Niestety prawie wszyscy ci youtuberzy po prostu kłamią, że zrobili to na survivalu i po cichu oszukują, używając komend. I to wszystko powoduje, że osiągnięcie mojego celu wygląda na niemożliwe.
Nie winię ich za kłamanie, dzieci nie zwracają na to uwagi, a to łatwy sposób na szybkie wyświetlenia, ale ja tego nie chcę. Zdobędę wszystkie te moby uczciwie, bez kłamstw i bez komend, bo tak jest ciekawiej. Tak też kopałem, kopałem i kopałem tak długo, że... O, hello, nie spodziewałem się tego za jakimś setnym razem. To się nazywa szczęście. Więc wszedłem do pokoju i zostawiłem tutaj jajko, a sniffer wyrośnie za jakieś 20 minut. A następnym mobem na liście jest zombie villager, który pojawia się tylko w nocy i jest na niego około 5% szans. Przeleciałem się po terenie wokół mojego spawna i zauważyłem to. No dzień dobry. Teraz muszę cię przenieść tam. To nie będzie takie proste. Więc nazwałem go Nie mam aplikacji żabka i przeleciałem się po łódkę, bo można ją wziąć na smycz. Czy mogę cię... Co ja zrobiłem? Dobra, co? Myślę, że po prostu wezmę nowego. I już czwarty mob za mną. Dodatkowo sniffer wykluł się z jajka, a nazwę go tak, jak będzie brzmiał najbardziej polubiony komentarz. Także powodzenia. To było dość proste. I niestety dla mnie, ale kolejne moby, które będę zdobywał, zajmą 500 razy więcej czasu. Już tłumaczę. Pierwsza z nich, którą obecnie robię, która ma 10 mobów, powinna zająć mi około 6 godzin gry na survivalu. Jednak ta ostatnia z jednym mobem powinna zająć mi jakieś 4 dni. W każdym razie, kolejny jest mob, który... Nie wiedziałem, że jest możliwy, czyli pillager bez kuszy. Brzmi dziwnie, co? Dokładnie. To dlatego, że ten mob nie może pojawić się naturalnie i muszę mu w tym pomóc. Dlatego ukradłem pillagera i muszę sprawić, żeby strzelając do mnie... Faktycznie moja najbardziej nielegalna zbroja nie będzie zbyt dobra. Zobacz na te efekty. On po prostu umrze od samego uderzenia mnie. Także szybko zrobiłem nową zbroję i w niej poleciałem do jeszcze jednego. I tak jak mówiłem, on musi we mnie strzelać, żeby jego kusza pękła. Wtedy zostanie bez broni i będzie się tak śmiesznie patrzeć. A tak przy okazji, zanim rozwali mu się ta kusza, zasubskrybuj! Ale tylko jeśli naprawdę podoba ci się ten film. Mówię serio. I dzięki. Dobra, nareszcie! A kolejnymi mobami będą villagerzy, bo w Minecrafcie istnieją dwa typy, które nie mogą pojawić się naturalnie. Pierwszy to Jungle Villager, także potrzebuję wziąć dwóch villagerów do dżungli. Chyba żart. Tutaj muszę ich rozmnożyć i poczekać, aż ich dziecko będzie dżunglowe. O, jest! To było długie. Stałem tu jakąś godzinę. Bez znaczenia. Teraz ciebie muszę zabrać ze mną. Bez tego kolegi. No dobra. Więc wziąłem ich do naszej tier listy i tak ukończyłem pierwszego z dwóch villagerów. Ty musisz wyjść. No, ty nie! Wracaj. Następnym villagerem jest bagienny i tam nawet nie ma wiosek, więc nie wiem, dlaczego istnieje. Nie pytaj. Więc teraz w ten sam sposób muszę pozyskać małego villagera, którego nazwę Wiedźmem, bo wygląda mi na mężczyznę i jest z bagien. Okej. Zostają mi dwa najprostsze moby, a póki co to naprawdę nie wydaje się być trudne. W odróżnieniu od ostatniego moba, który, tak jak mówiłem, powinien zająć mi 4 dni na zdobycie go. Może na razie lepiej o tym nie myśleć. Kolejnym mobem jest Wandering Trader. Dość niespotykany kolega. Bardzo irytujący i bezużyteczny, ale też bardzo rzadki. Jedynym sposobem na niego jest czekać, aż się wygeneruje gdzieś niedaleko, więc jedyną rzeczą, jaką mogę zrobić teraz, to multitasking. Generalnie chodzi o to, że mogę zbierać dwa moby naraz, a że kolejnym mobem jest naładowany creeper, którego też muszę szukać, chodząc w kółko, to idealnie się składa. Także moim pomysłem było dosłownie chodzić w kółko wokół spawna.
Tak znalazłem creepera, którego naładowałem moim tridentem i przekonałem się, że nie potrafię ładować mobów do łódek. O, to jest tragiczne! Ale już następnego na szczęście udało mi się wziąć w całości, nie wybuchając połowy spawna. Tak zebrałem ostatniego moba do listy, jednak Wandering Trader mimo wszystko się nie pojawił. Znalazłem go tutaj, przy moim domku z TNT. Nie wyjaśnię wam tego, sam jestem w szoku i obawiam się, że to zaraz wybuchnie. W każdym razie w ten sposób zebrałem wszystkie najprostsze, najrzadsze moby w grze. A teraz przechodzimy do tych cięższych, zaczynając od posmarkanej pandy. Tak, wiem, brzmi dość banalnie, ale to jest jeden z najrzadszych wariantów pand w grze, a jej rzadkość wynosi 5%. W co nie byłem w stanie uwierzyć, ale o tym zaraz. Nigdy w życiu nie widziałem pandy w Minecrafcie. Czy to dziwne? Chyba. Więc poleciałem w poszukiwanie pandy, bo nie mam pojęcia, gdzie mogę je znaleźć, poza tym, że przy bambusach jestem geniuszem. Cześć, malutkie. Teraz muszę postarać się o chorą pandę, która tak słodko kicha, także muszę je rozmnażać tak długo, aż jej nie dostanę. Minęło 6 godzin. To miało łącznie zająć jakieś 10, a na razie większość z tego siedzę przy pandach. Coraz bardziej wydaje mi się, że to niemożliwe. Ale w takich momentach przypomina mi się mój cel. Cel, aby udowodnić wszystkim cheaterom, że mogę to zrobić sam. Bez komend i bez oszukiwania. W ten sposób lekko podbudowałem swoje nadzieje i w kolejną godzinę udało mi się zdobyć naszą pandę. Jest! Jaka mała! Okej, teraz ciebie muszę wziąć do naszej bazy. Pandę wziąłem do naszej bazy i w 7 godzin zdobyłem pierwszego moba na naszej liście. W tym tempie najrzadszy mob w grze zajmie mi miesiąc. Oby nie. A następnym mobem jest krzycząca koza? No dobra, powiedzmy, że rozumiem. Wyczytałem, że kozy pojawiają się losowo w górach, a krzycząca forma kozy ma tylko 2% szans na pojawienie się. Już nie wierzę w te procenty. W jednym z moich filmów stworzyłem taką farmę kóz, ale nie widzę tutaj żadnej wyjątkowej. Zabiłem je wszystkie i zostawiłem dwie, żeby je dalej rozwijać. To będzie dobry pomysł. Wierzę w to. Tak rozmnażałem te kozy przez jakiś czas, tym razem już nie liczyłem. I zauważyłem, że żadna koza nie jest wyjątkowa i dosłownie każda wygląda identycznie. Wtedy doczytałem, że to totalnie normalna koza, tylko czasem krzyczy. No dzięki. Więc moją ogromną farmą obserwowałem, gdzie jakaś kózka nie krzyczy, aż... O, nareszcie. Dobra, idziesz ze mną. Tym razem nie było to takie ciężkie i mam już dwa pierwsze moby z drugiej tabeli najcięższych mobów w grze. Mimo wszystko już teraz wydaje mi się to dość niełatwe. Nie jest to jeszcze trudne, bo pamiętam o moim ostatnim mobie, który, tak jak mówiłem, powinien zająć mi ponad 4 dni na zdobycie go, a sam w sobie jest zbyt skomplikowany, żebym w ogóle go zrozumiał. Tak więc może przejdźmy do kolejnego moba, którym jest... różowa owca? Nie wierzę, że to jest takie rzadkie. Nie wierzę. No dobrze, więc wziąłem się za szukanie różowej owcy, na które raczej nastawiłem się dość pozytywnie, bo kto nigdy nie znalazł różowej owcy w Minecrafcie? Także tak jak się spodziewałem, faktycznie nie spodziewałem się, że tyle mi to zajmie, ale po jakimś czasie doleciałem na polanę i udało mi się ją zdobyć. To nie było ciężkie, po prostu, nie wiem, złe ciśnienie dziś. A następnym mobkiem jest Spider Jockey. To to samo co Chicken Jockey, tylko że szkielet na pająku. Myślę, że coś jest nie tak.
To też nie wydawało się jakieś bardzo ciężkie, ale takie było. W sensie, no przeczekałem do nocy, szukałem, zabijałem, szukałem więcej. Potrzebuję innego sposobu. Więc myślałem, co zrobić, żeby przyspieszyć spawn tego moba, bo zabijanie było bardzo długie i mozolne. Więc przypomniałem sobie, że gdy odlecę od jakiegoś moba, to on znika. Także teoretycznie teraz jak polecę do góry i zlecę... Tak, są nowe moby, okej. Teraz robić tak w kółko, aż... Jest! Okej, Spider Jockey. Teraz też potrzebuję pająka, ale takiego niewidzialnego. Wiem, wiem, brzmi abstrakcyjnie, ale już tłumaczę. W grze mamy 20% szans na pojawienie się pająka z jakimś efektem. Prędkość, siła i tak dalej. Problem w tym, że mimo tak dużej szansy, nigdy go jeszcze nie widziałem. Także podobnie jak wcześniej latałem w górę i w dół, bo uznałem, że to najlepsza opcja, ale robiłem to przez około godzinę i nie stało się nic. Kompletnie. Także zmieniłem miejsce mojej strategii na większą polanę i tak po chwili ledwo zauważyłem tego kolegę. Ty idziesz ze mną. I tak zebrałem już ponad połowę drugiego poziomu. Całkiem szybko. A kolejnym mobem jest Evoker, który nie wiem czym jest. Generalnie znajduje się je w rajdach i to one drobią totemy. Ciekawe, że nigdy o nim nie wiedziałem, a mam ich ponad 10 w ekwipunku, ale no dobra. W każdym razie, pora ogarnąć rajd na wioskę, więc najpierw potrzebuję tego efektu Bad Omen, które mam w moim enderchestie. Wypiję. Teraz muszę polecieć do wioski i po prostu zebrać jednego Evokera. Plan idealny. Ostatni rajd, jaki zrobiłem, był na początku serwera na farmie, więc chyba się nie znam. Jeszcze mi golem zabija pillagerów, nie mogę ryzykować tym, że zabije mi Evokera. Muszę zabić. No dobra, trochę się ich zebrało. Na szczęście mam mojego Mace'a, który wszystko zabija na jedno uderzenie, więc pokonałem, co miałem pokonać. Teraz tylko znaleźć... O! Jest i nasz cel. Ciebie chcę włożyć do łódki i kolego idziesz ze mną. To była długa droga, bo spawnisz te weksy ciągle, ale udało mi się. Kolejny mob już w klatce. A następnym kolegą w naszej liście mobów będzie Chicken Jockey, którego już zrobiłem tutaj na samym początku filmu. Faktycznie nie dałem mu name taga, ale mogę go uzyskać dokładnie w ten sam sposób, po prostu czekając. Ten sam sposób, ten sam czas? Chyba. Ale na szczęście udało mi się go zdobyć w dość normalnym czasie. 2 godziny. Następnym mobem będzie coś, co myślałem, że jest mitem. Skeleton Trap. A dokładniej to jeden z koni, które do momentu wersji, na której gram, były bardzo rzadkie. Teraz już niezbyt, bo weszła ta nowa aktualizacja, ale nieważne. Ważne jest to, że dowiedziałem się, jak znaleźć tego konia i muszę to teraz zrobić. Już tłumaczę. Skeleton Horse jest tylko częścią większej pułapki stworzonej w Minecrafcie. Mianowicie naturalnie istnieje coś takiego jak Skeleton Trap. Widzisz takiego konia w oddali, a gdy podejdziesz, to BUM! Więcej koni. Zjawisko pułapki szkieletowej opiera się na zjawisku pogodowym i Dobra, co ja gadam. Generalnie konia szkieleta i w sumie całą ich rodzinkę można znaleźć losowo na mapie podczas burzy z piorunami. Tak też przeczekałem na burzę i wyruszyłem w podróż szukania szkieletowej pułapki podczas burzy w Minecrafcie. Generalnie latałem sobie elytrą w poszukiwaniu tego konia, aż nie doczytałem, że mam 15 minut, zanim zniknie. To skomplikowało mój plan i natychmiastowo wziąłem się za profesjonalne szukanie konia. Tu nie ma.
Tutaj też chyba nie widzę. Kolejne miejsce bez konia. Jak znaleźć tego konia? Na Reddicie wyczytałem, że w konia musiał uderzyć piorun. Chociaż Acelefo napisał, że nie może to być spowodowane trójzębem. Miał rację. Spróbowałem jeszcze tym dziwnym knypkiem z miedzi i też nie działa! Zostało mi tylko czekać na cud. Na moje wymarzone znalezienie tego... Poszedłem spać. Rano jak wstałem, zastałem cud, bo koń dosłownie stał obok mojego domku. Prawdopodobnie stał tam ostatnie 15 minut. Dumny podszedłem i zabrałem jednego z nich do mojej tier listy i został mi już ostatni mob z tych drugich najrzadszych mobów w grze. Strider Jockey. Myślę, że większość z was też nie wie, co to jest. Zauważyłem, że ja generalnie mało wiem o Minecrafcie. Przydałoby się doedukować, ale no nieważne. Strider Jockey to zombiaczek na tym dziwnym ludku, który chodzi po lawie. Generalnie widziałem ich kilka razy w Minecrafcie, ale nie wiem, jak rzadkie to było. Dość rzadkie. Teraz pora przelecieć trochę Netheru, bo najczęstszym miejscem na znalezienie go są te lawowe oceany. Więc polatam tutaj trochę wokół struktur i może się uda go znaleźć. Jest! Szybko poszło, 15 minut. Teraz pora przejść do trudnych, najcięższych mobów w grze. Kurde, nie spodziewałem się, że tyle mi to zajmie. Całe średnie najcięższe moby w grze zajęły mi 4 dni. Nie wiem w sumie, czy to tak długo. A przechodząc do drugich, najcięższych, najrzadszych mobów w grze, zaczynamy od brązowej krowy, którą w grze tak naprawdę widziałem tylko raz. Generalnie problem z nią jest taki, że ona jest podwójnie limitowana. Już tłumaczę. W zasadzie od samego początku, aby ją zdobyć, muszę znaleźć tą dziwną grzybową wyspę, na którą ogólnie jest 0,5%. Później muszę wziąć krowę grzybową na łódkę i przenieść ją na spawna, a tam zamienić piorunem w brązową krowę bez spalenia jej przy okazji. Brzmi faktycznie nie tak ciężko. Więc zacząłem od wyszukania, gdzie w ogóle mogę znaleźć tą wyspę, bo może jest jakaś strategia. To mi dużo nie daje. Mimo wszystko poleciałem na ocean i liczyłem na to, że po prostu ją znajdę najzwyklej w świecie, lecąc przed siebie. Tak też leciałem, aż został mi stack fajerwerek. Nie wiem, czy mam wracać, czy lecieć dalej, ale jestem na takich kordach, że stwierdziłem, że ryzykuję. I dobrze, bo wyspa była dokładnie przede mną. Fajnie, nie? 15 tysięcy kratek od spawna. Zabrałem krowę do łódki i po prostu zacząłem wracać. Może trochę szybciej. Po zadziwiających 3 godzinach udało mi się ją wyprowadzić do klatki i nazwałem ją czekoladką. Męczącą czekoladką. Chyba już widzisz, czemu to jest najcięższy, najrzadszy poziom. W każdym razie kolejnym mobem jest Zombified Piglin Chicken Jockey, na którego pojawienie się jest około 0,02% szansy. Jest okropnie rzadkie, ale w porównaniu do ostatniego moba jest on totalnie normalnym mobem. Także wziąłem się do roboty w ogarnianiu tego. Przecież to się nawet naturalnie nie respi w Minecrafcie. Więc wyczytałem, że gdy przyniosę trochę kurczaków do Nether Wastes, to po czasie Chicken Jockey może się naturalnie zrespić. Liczę na to, bo nie wiem, nie znam się. Także wziąłem trochę kurczaków i przeniosłem je wszystkie na biom Nether Wastes i po prostu trzymałem kciuki, że uda mi się jakoś go tutaj zdobyć. Ale ponownie czekałem tak długo, że po prostu poszedłem spać. Następnego dnia stałem przez całe 2 godziny korepetycji, a jak wróciłem, to zastałem mojego moba. Jest! Boże, jak dobrze! Nienawidzę Chicken Jockey. Dobra, nieważne. Ważne jest to, że zostały mi tylko 3 najrzadsze mobki przed ostatnim, najcięższym i najrzadszym mobem w całej grze. Przejdźmy do kolejnego ciężkiego moba, jakim jest Zombie Villager Chicken Jockey. Mówiłem już, że nienawidzę Chicken Jockey?
No dobra, to nie wydaje się tak ciężkie jak poprzedni zombiak. Pora tylko sprawdzić, jaka jest na to. Okej. Ponownie muszę ogarnąć jak najwięcej kurczaków i z tego co rozumiem po prostu je dać przy wiosce. Zamknę wioskę w takiej kopule szklanej, żeby nie uciekły mi te kury. I po prostu poczekam, aż ci villagerzy się zespawnują, bo to chyba jedyna taka opcja na zrobienie tego. Tym razem minęło 4 godziny i 13 minut, zanim ocknąłem się i poszedłem na zwiady. Moje zwiady zakończyły się niepowodzeniem, bo nie znalazłem mojego wymarzonego zombie villagera. W każdym razie nie poddawałem się i czekałem dalej. Zmieniłem trochę miejsce, bo może tamtego się bały. Teraz stoję na wieży. Łącznie czekałem 6 godzin i kilka minut, zanim udało mi się zdobyć villager chicken jockey. Nareszcie. Przechodząc od razu do kolejnego moba, jakim jest niebieski axolotl. Nareszcie nie chicken jockey. Niebieskiego axolotla zdobywałem już 100 razy, więc najprościej mi będzie przejść tutaj i po prostu go zabrać z miejsca, w którym go nie ma. Gdzie jest mój axolotl? W takim wypadku szybko zebrałem kilka nowych axolotli i zrobiłem im brodzik do rozmnażania się, bo generalnie niebieski axolotl może pojawić się z szansą 0,083% przy rozmnażaniu ich. Także zebrałem trochę ryb i przez bardzo długi czas, nie wiem, nie mierzyłem, po prostu siedziałem tu i rozmnażałem te axolotle. Jakby jestem już doświadczony. Do końca dnia udało mi się zrobić tyle axolotli, z czego ani jeden niebieski. W tamtym momencie poszedłem spać, a jak wstałem, to czułem niesamowicie silną motywację do działania i zbierania niebieskiego axolotla. Ryba, ryba, axolotl, mały axolotl. Ryba, ryba i tak w kółko, no rozumiesz schemat. 3 godziny zajęło mi zdobycie tego ziomeczka. 3 godziny dziś, wczoraj nie liczyłem. Długi zawodnik. A ostatnim najcięższym mobem w grze przed prawdziwym bossem tego wyzwania jest mała brązowa panda? Nie brzmi wcale tak groźnie, no ale dobra. Na małą brązową pandę jest szansa tak mała, że nawet jej nie podają. Jak ja mam to zdobyć? No dobrze, to ostatni mob, więc nie może być aż tak źle. Znalazłem biom bambusowy, w którym byłem już chwilę wcześniej. Dwie pandy nakarmiłem bambusem i tak dalej. Znasz dobrze schemat pand. Akurat na moje szczęście długo czekać nie musiałem, bo za zaledwie trzecim razem udało mi się dostać na pandę. Też byłem w szoku. Tak prezentuje się cała tier lista najrzadszych mobów w grze, poza tym ostatnim najcięższym. Już tłumaczę, dlaczego zostawiłem go na sam koniec. Żeby lepiej zrozumieć rzadkość tego moba, muszę przytoczyć procenty szans na zrespienie się atrybutów każdego z nich. Mam na myśli miecz, zbroję i tak dalej. Słuchaj, aby sam zombie był dzieckiem, jest tylko 5% szans. Dodając do tego prawdopodobieństwo bycia villagerem, obniżamy to o kolejne 5% szans. I dodatkowo zombie potrzebuje kury, co obniża prawdopodobieństwo o kolejne 5% szans. Wszystko razem daje nam 0,0125% szans, czyli około 1 na 8 tysięcy zombie. Teraz dodamy mu zbroję, dokładnie diamentową zbroję. Do tego musi być pełna i zenchantowana, a ostatecznie zombie musi być leworęczny. Co przenosi na wynik do 1,6 razy 10 do minus 10, czyli 1 na ponad 6 miliardów szansy. Teraz w praktyce muszę mieć przeogromne szczęście, żeby przynajmniej spróbować to dostać, więc bez czekania pora go znaleźć. Znaleźć mam na myśli zdobyć. Zbudowałem większą, lepiej działającą farmę mobów i liczę na moje ogromne szczęście. W zasadzie nie mam jak podwyższyć sobie szans. Poza tym, że mam na to jedną kilkumiliardową szansę. Nie przejmuję się tym. Staję sobie tutaj i muszę czekać i czekać i czekać.
Aż nagle... Jest baby villager zombie! Z diamentową zbroją. Z mieczem w prawej ręce. Szczerze, nie wiem, czy mam się cieszyć, czy płakać. Jakby byłem o krok od tamtego zombiaka. No ale dobra, jestem pewien, że to jest możliwe do zdobycia. Także z jeszcze większym zaangażowaniem stanąłem i czekałem na sam koniec. Ponad 60 godzin gry. Przez cały ten film zdobyłem wszystkie najrzadsze moby tylko dla tego momentu. Ogromna farma, ogromna tier lista. Tylko dla niego. Jest mały zombiak, to ten poprawny! 1 na 6 miliardów szans już jest na mojej tier liście.